No i łożyska się pięknie kręcą. Bezszmerowo. Słychać gruz, jak ja to mówię, czyli łożyska. <clears throat> Znowu się pojawiłem przy wymianie łożysk, po ostatnim kontrowersyjnym wymianie łożysk, które spotkało się z wielką falą krytyki, że to nie będzie chodzić. Tutaj mam drugą dźwignię. Dźwignię tym razem też kompletną. Nawet tutaj ma ten sworzeń. Mam nadzieję, że się nie zgubi. Dźwignia, jak widać, nie jest fabryczna. Gdzieś tam jest już wymieniana w kolorze zielonym, ale jest z rolką bakielitową. Łożyska sobie szumią, czyli trzeba je wymienić. Ogólnie rzecz biorąc, powiem, że chyba w 80% kombajnów Bizon tutaj podejrzewam, że jest jakiś tam luz. Tych, co koszą aktualnie, gdzieś tam może w Polsce, albo jakiś szum. Ale z racji tego, że tutaj taki duży nacisk ze strony widzów jest na to, że to jest niebezpieczne, że kombajn w ogóle nie pokosi, postanowiłem zakupić tutaj według fachowych porad, za które serdecznie dziękuję, łożyska dwa razy kryte plastikiem, nie metalem, czyli nie ZZ, tylko RS-y tak zwane. I to są łożyska. Te małe łożysko ktoś polecił, żeby było z serii C3 i z bardzo dobrej jakości, czyli tutaj mamy FAK 6205 C3, a duże łożysko z firmy NSK 6206 bez C3. Zobaczymy, jak to będzie się wszystko sprawować. Spróbuję to znowuż rozebrać wszystko, złożyć. Zobaczymy.
To jest kurwa zalane to i.
No. No.
Jak oni nie wiedzieli,
Przecież samochoda pani wyciąga normalnie.
jak oni nie wiedzieli, kurwa, o tym, to oni nie zrobili tego, to masz kurwa diesel, to oni nie wiedzieli, że to kurwa po mnie wyciągnął.
Czekaj. No, teraz wyciągina.
A który korek wziąłeś?
No, chyba.
Dobra.
Aha. Ale jest dobrze.
Kapiki trzeba im gorący.
W której szufladzie masz te małe pilniczki? A widzę już, widzę. Nie, chyba muszę podejść. Zaraz. Nie, rana.
A kto tam będzie może to wymieniać? Wywalać? A Piotrek co robi? Piotrek! Aha, ty dopiero przyjechałeś. Wydarzył się.
Kurwa, jebana. No i dobra. Kurwa, niby.
Tak.
To żeś na trawie zrobił, ja nie gra.
A ty mocno albo puka, albo nie.
No i chuj, pada się może. Dobrze, niech pada. Nic nie zrobiłem? A ty chodzisz tylko na pracę, nie?
I on ma tylko kasę bierze, nie?
Za to? Ja pierdolę, za to. Chodź, no, za to.
Opatrunek
Po złoty to zmiana jeszcze panu.
Dźwignia, która się ładnie kręci. Tak właśnie. Tu jest dźwignia pomalowana. Dźwignię kompletną. Też pomalowałem. Będzie ładnie wyglądać. Tak jak ma być pomalowana. Teraz chodzi bardzo ładnie. Bez luzów, bez szelestów. Idealnie.